Witajcie. Dziś zapraszam Was do głębokiej medytacji Lustra Nieskończonych Możliwości. Przygotujcie lustro, może to być zwykłe lusterko, większe lustro w pokoju, a nawet ekran telefonu. Usiądźcie wygodnie. Weźcie ze sobą kartkę i długopis. Zamknij teraz oczy. Weź głęboki oddech nosem i powoli wypuść powietrze ustami. I jeszcze raz. Wdech i powolny wydech. I jeszcze głęboki wdech i spokojny wydech. Poczuj, jak Twoje ciało uspokaja się. Twoje stopy dotykają podłogi. Twoje ręce spoczywają swobodnie. Przez chwilę po prostu oddychaj. Nic nie musisz zmieniać. Powoli otwórz oczy. Spójrz w swoje odbicie. Nie oceniaj go. Po prostu patrz. W Twoich oczach jest Twoja przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Spójrz łagodnie, jak na przyjaciela. Powiedz w myślach lub cicho na głos. Jestem otwarta na nowe możliwości. I jeszcze raz. Jestem otwarta na nowe możliwości. I trzeci raz. Jestem otwarta na nowe możliwości. Weź jeszcze jeden oddech. I teraz zapytaj siebie, co w moim życiu mogłoby wyglądać inaczej? Jaki obszar pragnie zmiany?
Nie śpiesz się. Pozwól, by obraz sam przyszedł. Może to być drobiazg, może coś dużego. Nie oceniaj. Pozwól pojawić się jednej możliwości. Weź swoją kartkę i długopis. Zapisz jedną rzecz, którą zobaczyłaś. Jedno słowo, jedno zdanie. Tyle wystarczy. Zapisz teraz. A teraz wyobraź sobie, że to lustro pokazuje ci pierwszy krok, jaki możesz zrobić w stronę tej zmiany. Nie cały plan, tylko pierwszy mały krok. Może to telefon do kogoś, może krótka rozmowa, może decyzja, że dziś poświęcisz 5 minut na tę rzecz. Pozwól, aby obraz pierwszego kroku pojawił się w twojej głowie.
Zapisz teraz ten pierwszy krok na swojej kartce. Zapisz krótko, może jednym słowem, może w formie rysunku. Zapisz. Teraz powtórz mantrę 3 razy. Czytaj za mną w myślach lub na głos. Mały krok prowadzi do wielkiej zmiany. Jeszcze raz. Mały krok prowadzi do wielkiej zmiany. I trzeci raz. Mały krok prowadzi do wielkiej zmiany. Poczuj, jak ta decyzja, ten pierwszy krok osadza się w tobie. Wyobraź sobie, że jest jak nasionko w ziemi. Niech tam rośnie. Twoim zadaniem jest wykonać ten pierwszy krok w ciągu 2 najbliższych dni. Mały gest, duża zmiana. Spójrz jeszcze raz w swoje odbicie. Powiedz w myślach: dziękuję sobie. Dziękuję mojemu odbiciu. Weź głęboki wdech i powoli wypuść powietrze. Jeszcze raz wdech i powoli wydech. Poczuj, że wracasz do tu i teraz. Otwórz szerzej oczy. Rozejrzyj się wokół. Dotknij dłonią swojego notesu. Masz zapisany pierwszy krok. Masz swoją mantrę. Możesz wracać do tej medytacji, kiedy tylko potrzebujesz, nawet na chwilę.
To była medytacja Lustra Nieskończonych Możliwości. Dziękuję Wam za tę wspólną chwilę. Niech Wasz pierwszy krok stanie się początkiem wielkiej zmiany. Jeśli się podobała ta medytacja, bardzo proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV. Życzę Państwu wspaniałego wieczoru, spokojnych snów. I cóż, do zobaczenia w kolejnym spotkaniu już jutro o godzinie 20. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia.